Elo, to jest numer gra, to on był rap, będzie, to na numerach się nawija. Jest luty, był, mieliśmy tak 14 luty, sobota i 15 luty tutaj. To jest niedziela, 15 luty, jest nowa nuta i 16:09 i więcej. Rapu na bitach, tutaj hip-hop, tutaj będzie. Flow się nawija, to ciągle rapu, to więcej rapu, tutaj się ma słychać ciągle. Rap jest lutego, mamy, dzisiaj jest niedziela, mamy tak 15 luty, jest luty, jest hip-hop i będzie coś nawija, tu ciągle rapu, więcej rapu. Gdy rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie więcej. Rapu to składane numery, się nawija, to ciągle rapuję, składam rap i godziny pierwszej, godziny i drugiej, godziny trzeciej, czwartej, piątej, godziny szóstej i też siódmej godziny i szóstej, godziny siódmej, ósmej i dziewiątej godziny, dziesiątej też, dziesiątej godziny rap, hip-hop, dziesiątej, jedenastej i dwunastej godziny, trzynastej, czternastej, piętnastej godziny i szesnastej jest godziny i 10 minut, więcej rapu tutaj gra, tutaj gra. Tutaj gra na numerach, gdy pociągnę mi tak jest 16 godzina 10 minut i 16 tak to jest 10, jest 16, potem 17, tak 18, 19 i 20 i 21, drugie, trzecie godziny i czwarte, 23, 24 i więcej rapu tutaj się tu więcej rapu tutaj na hip-hop gra od zawsze tu 16 godziny, 17, 18 godziny, 19 też, 20 i 21, od 16 teraz do godziny i więcej rapu 16, 17, 18, godziny 19, 20 i 20, 21, drugie, trzecie, 23 godziny, 24 i więcej hip-hopu, tak 23, 24 i więcej rapu i sekundy więcej rapu i nowa nuta, drapuje, nowy numer drapuje, ciągle będzie hip-hop, ciągle to rapuje, dobra nuta drapuje tu na naszym flow, drapuje, tutaj się nawija, mamy nowy numer, gdy hip-hop grał tutaj, z muzyką gra hip-hop jest będzie i pierwsza minuta, drugiej minuty, trzeciej i czwartej minuty, piątej, szóstej, tak siódmej, ósmej minuty, dziewiątej minuty, dziesiątej, jedenastej też, dwunastej minuty jest minuta, 11, 16, 15, 11 minuty i pierwszej tak minuty, drugiej minuty, trzeciej, czwartej i rapuje piątej, szóstej, siódmej, ósmej i dziewiątej minuty, i dziesiątej, 11 minuty, 12 minuty, 13, 14 minuty, 15 i 16, 15 minuty, 16, 17, 18, 19 minuty, 21, 21 minuty, drugie, trzeci, czwarty i piąty, szósty, siódmy, ósmy minuty, 11 minuty i jest 12 minuta, 13, potem 14 minuty, 15 minuty też, 15 minuty też, 16 minuty, 15, 16 minuty, 17 minuty, 18, 19 minuty, 20, 21, drugie, trzecie minuty, czwarte, 23, czwarte minuty, piąty, szóstej, siódmej, ósmej minuty, dziewiątej i minuty, 10, 11 minuty i będzie hip-hop, będzie więcej rapu, tutaj 12, 13 i teraz jest 12 minuta i więcej rapu, 13 minuty, 14 minuty, 15, 16 i 17 minuty, 18, 19 minuty, 20, 21, drugie, trzeci, czwarty też, 23, czwarty minuty i więcej rapu, trzeci, czwartej minuty, piąty, tak szósty, 23, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 28, dziewiąty minuty, 30, 31 minuty, drugie, trzecie i czwarty, piąty też minuty, szósty, siódmej, ósmej i dziewiątej minuty, 28, dziewiątej minuty 30. Hip-hop gra 31, będzie grał 32 minuty i trzeci, czwarty, piąty, szóstej, siódmej, ósmej minuty i dziewiątej, 38 i dziewiątej minuty i 40, 41, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiątej minut hip-hop gra 48, dziewiątej minuty, 50, 51, drugi, trzeci hip-hop będzie grał zawsze hip-hop tutaj się nawija z wokalem 48, dziewiąty minuty, 50 i 51, drugi, trzeci, czwarty i piąty, szóste minuty, siódmy, ósmy i dziewiąty, 46 minuty, siódmy, ósmy i dziewiąty też 50 i 51 minuty, drugi, trzeci, czwarty i piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiątej minuty, ósmy i dziewiątej i minuty będzie grał hip-hop 50, 51, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 50, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty minuty gra hip-hop będzie na numerze, siema wokal do tego cały numer 2026 roku i hip-hop gra od zawsze rapu będzie na muzyce, gdy rapuje od zawsze będzie tu hip-hop rapuje więcej rapu, tak rodzicom rapuje, na swoich naszych bliskich będzie tak rapował, będzie hip-hop, tu rapuje się, rapuje, dobry numer, gdy rapuje ciągle na bitach będzie więcej hip-hopu, bo hip-hop tutaj jest, zawsze jest tak. Elo rap hip-hop to jest zawsze numer się nawet to ciągle płytę zawsze rapowy rapołka z numerem 1010 roku, 1001, drugim, trzecim, no i czwartym, piątym też rapuję, szóstym z wokalem i siódmym, ósmym, dziewiątym, 1008, dziewiątym roku, 2001, drugim, trzecim, no i czwartym też rapuję, piątym, szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym, też ósmym, dziewiątym i rapuję, dziesiątym, 11, 12, 13, 14, rapuję, 15 też rapuję, 16, też rapuję, 16, 17, 18, 19, 20, 21, drugim, trzecim i czwartym, trzecim i czwartym i piątym i teraz w 2006 roku rapuję siema nowe numery, zwrotka jest kawałek siema nowe numery są, zainteresowania będzie hip-hop, będzie flow, elo mamy nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze było, elo w hip-hopie to rapuję ciągle na muzyce, hip-hop gra od zawsze na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze hip-hop będzie, jest 15 luty, jest serce miłość, potem rap te numery i na braci, lecz obraz też wynosi, wynosi tak, będę rapował, będzie hip-hop, elo tutaj rap gra od zawsze na numer, siema rapuje, więcej rapu, siema numer, gdy rapuję tu, tym rapu będzie na bitach, tak będę rapował, będzie hip-hop tutaj, się nawi tutaj, hip-hopowe nowe numer, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze będzie tutaj, nowa nuta, gdy rapuję, więcej rapu, gdy nuta, gra, muzyka gra, będzie rapu tutaj się nawi tu, hip-hop gra od zawsze rapu, więcej rapu na numer, bo hip-hop będzie numer, numer zawsze tak składam rap, muzyka, będzie grał tu więcej rapu tutaj się nawija, i hip-hop gra, muzyka rapuje tutaj więcej rymu, tutaj był hip-hop i będzie.